Motyl i jestem profesorem doktorologii stosowanej. Jak widać, ten piękny zamek, jakichś dziwnych przechodniów i obok zamku piękny zabytek. A, pierdolę. Przepraszam, pomyliłem się, zamek jest pięknym zabytkiem. Czy mógłby pan coś o nim opowiedzieć?
No to jest bardzo piękny zabytek, który jest oczywiście chroniony prawem, to jest bardzo ważne. I tam jest taka tabliczka, tutaj jest to napisane.
No, kolejni przechodnie, no widzę właśnie.
No i się urząd miasta, obrady się tam robią, różne. Na pewno tam bardzo dużo ciekawych rzeczy można znaleźć.
Obradują się tak, no dobrze.
Kolejni przechodnie. Ruch tutaj dzisiaj bardzo duży jest. No to zagęszczenie przechodniów za... Szkoda gadać.
Dobrze, chciałem się zapytać, bo słyszałem, że krąży taka legenda, że ten zamek został zbudowany, czekaj, zbuduję napięcie, z cegły! Czy to prawda?
Tak, to bardzo, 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 ale to bardzo dobre cegły. Czerwona cegła.
No właśnie widać i takie małe pasemka jeszcze.
Czerwona. Legendarna czerwona cegła i zacieki, zacieki.
Takie pasemki.
Zacieki są bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo oryginalne.
Ale to jest takie namalowane specjalnie. O, dobrze.
One są oryginalne, świeżo zapakowane.
Dobrze. O.
Ogólnie zamek został przywieziony w plastikowych torebkach śniadaniowych.
Dobrze.
I został tu odbudowany, ponieważ wcześniej stał tam 10 metrów dalej, ale niestety tam za bardzo wiało i musieliśmy go przenieść tutaj.
A, no dobrze. Ale bo trochę jakoś to tutaj zielony kolor, skąd się tu wzięło te okna w ogóle? One już nie są z cegły, skąd one się tu wzięły przecież?
No tak, zielony kolor wziął się od bardzo dawnej legendy ludowej, ponieważ tu są zielone drzewka, prawda? I zielona trawa. I jak tak malarz patrzył i patrzył i patrzył, to wziął przez przypadek zielony kolor zamiast czerwonego, który miał być, i pomalował okna na zielono.
A, jeszcze podobno na pierwszych planach tego... Co tu kurna? Na pierwszych planach tego zamku tutaj miał być plac zabaw taki duży.
Tak, miał być plac zabaw, niestety architekt się skopał pracę, stworzył za mały plac wewnątrz zamku i plac zabaw się nie zmieścił. Dlatego mamy tam teraz piękny parking, a
Jesteś żołnierzem i szczerze w jedno wierzę, że Bóg, honor i ojczyzna są twym orężem. Wstawaj i walcz, bracie, bo masz dla kogo. Wstawaj i walcz, pokaż siłę swym wrogom. Wstawaj i walcz razem z całą załogą. Wstawaj i walcz, bracie, jesteśmy z tobą. Wstawaj i walcz, bracie, bo masz dla kogo. Wstawaj i walcz, pokaż siłę swym wrogom. Wstawaj i walcz razem z całą załogą. Wstawaj i walcz.
Gdzie dostałem właśnie nową wiadomość, że ten zamek, uwaga, jest bardzo dwupiętrowy!
Ale trzypiętrowy.
Co może pan powiedzieć na ten temat?
On jest bardzo dwupiętrowy. Nawet jest trzypiętrowy, a nawet jak widać na górze czwarte piętro, proszę państwa, co za sensacja. Nie tylko jedno, nie tylko dwa, nie tylko trzy, ale cztery piętra!
Patrzcie! Aż przechodnie się denerwują. Wow!
Wow! No dobrze!
Okej, no to wchodzimy, chodźcie, chodźcie.
Wchodzimy, wchodzimy! Panowie!
Cięcie tu.
Mais ça coûte combien, ça?
Je crois qu'il est à 30 000 euros. Mais je peux vérifier si vous voulez.
Ouais, vaut mieux vérifier quand même. Parce que ça me paraît exagéré comme prix. Vous allez pas acheter cette croûte-là 30 000 euros? Mais le mec, il a saigné du nez sur un fond il demande 30 000 euros.
Allez, arrêtez de dire n'importe quoi, donnez-moi un chocolat.
Non.
Donnez-moi un chocolat.
Pas de bras, pas de chocolat. C'est une vanne, hein? Oh, je déconne. <laughs>
Ah, c'est une blague.
Ben oui, c'est une blague.
Ah, c'est une blague. Oh.
Elle est bien quand même.
Très bonne, c'est une très bonne blague.
<laughs> C'est une vanne connue. Pas de bras, pas de chocolat, mais avec vous.
Allez.
<laughs> Elle est chambée.
Une bonne blague.
Mais oui. Il n'y a pas de bras, Philippe.
No i wracamy już w trzeciej części. Po opanowaniu emocji już na szczęście. I czy może już pan tak spokojnie powiedzieć, no, jak miało to wyglądać wszystko tak naprawdę od początku?
No to miał być tu plac zabaw, prawda? Ale niestety mamy tu parking. No parking bardzo ładny, ale samochodów brak. No widocznie bardzo mało ludzi jest zainteresowanych przyjeżdżaniem tu samochodami, ale zapewne plac zabaw nie zrobiłby takiej samej furory jak ten parking. Na parkingu są bardzo ładne linie, proszę państwa. Mamy raz, 2, 3, 4, 5.
No, bardzo.
Tak, proszę państwa.
Dużo, dużo, dużo miejsc parkingowych. To jest bardzo ważne, to jest bardzo dużo miejsc parkingowych. A tu mamy piękną ścianę, prawda, zamku.
Arkadia.
Niestety architekci zwalili i zapomnieli walnąć schodów na dół. I teraz mamy takie puste okno. Ale to nic, ale to nic.
Wszystko będzie dobrze.
Tu nie było czasami baszty? Takiej dużej.
Baszta. Baszta była, ale gdy przenosiliśmy to wszystko w torbach foliowych, to niestety nasza baszta się zapodziała, ktoś zjadł, coś.
Już pomyślę, że to drugie śniadanie. A, dobra. To drugie śniadanie, no.
Straszne rzeczy. Później Zbyszek chodził z wyłamanymi zębami. No.
Bo wyłamywanymi, okej. No, czyli widzę, że to całkiem dobrze się urządziliście.
Tak, bardzo ładny zamek, nie powiem. Sypialnie są cud miód malina. No ale no co tu dużo mówić, lepiej sprawdzić.
Zamki mogą być bardzo interesujące. Zresztą nie tylko zamki, wszystkie zabytki mogą być bardzo, bardzo interesujące. No, warto je naprawdę zwiedzać, bo to, co tutaj się dowiedziałem, odmieniło moje życie zawsze po prostu. Nie wiem, jak pan może żyć bez tego tak na co dzień, pan musi chyba tutaj być cały czas. Dlaczego tak?
Ja tu mieszkam.
A, no właśnie, dlatego pan może jakoś tak żyć. Dziękuję bardzo za odcinek, do zobaczenia, no, świetnie.
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.